Cześć, witajcie ogrodnicy. Dzisiaj odcinek, na który wiem, że czekacie, bo pomimo tego, że mamy styczeń, mamy śnieg, to jednak miło jest wrócić do sezonu pomidorowego, sezonu, kiedy te pomidory były najpiękniejsze i zobaczyć, jak one rosną, na co warto skusić się w nowym sezonie. Dlatego teraz, kiedy robimy plany, szykujemy sobie odmiany, jakie będziemy wysiewać w tym sezonie pomidorowym, zapraszam Was na przegląd odmian z poprzedniego sezonu, które rosły w moim ogrodzie. Odmian było sporo, było dużo nowości, odmiany były naprawdę przepiękne, dlatego zobaczcie, na co warto się skupić i co warto uprawiać w swoim ogrodzie w tym roku. A jeśli czujecie niedosyt, to cofnijcie się do lat poprzednich, bo były odmiany dla początkujących, odmiany pomidorów białych. Naprawdę tych odmian było mnóstwo. Co roku taki odcinek się pojawia, dlatego też w tym roku zapraszam Was na przegląd odmian pomidorów.
Pierwszą propozycją w tym sezonie jest pomidor Tong. I sami zobaczcie, <laughs> jaki jest oryginalny, paskowany, idealnie kulisty kształt. Jest to pomidor wczesny. Gotowość do zbioru uzyskuje mniej więcej po 72 dniach, także naprawdę jest wczesny i u mnie w ogrodzie też zaowocował jako jeden z pierwszych. Krzaki są wysokie. Pomidor jest bardzo plenny, tych owoców na krzakach było bardzo dużo i wszystkie mniej więcej w takim samym rozmiarze. Ale tylko spójrzcie na ten środek. Ten pomidor naprawdę zachwyca. Zobaczcie ten wspaniały kolor, zobaczcie ten wspaniały, cieknący, idealny, taki krwisty bewsztyk. Jest bardzo smaczny, spełnia wszystkie warunki idealnego pomidora. Także z chęcią jeszcze do niego powrócę w kolejnych sezonach. Kolejna ciemna propozycja, pomidor Black from Tula. Kiedyś był to bardzo popularny pomidor, bardzo częsta odmiana. W tej chwili jest to odmiana raczej kolekcjonerska i dosyć rzadko spotykana w naszych ogrodach. Odmiana ta jest bardzo plenna, owoców jest sporo. Jest to pomidor szybko rosnący. Gotowe owoce do zbioru pojawiają się dosyć późno, ale zdecydowanie warto na nie poczekać. Środek jest wprost idealny. Zachwyca smakiem, zachwyca aromatem, zachwyca słodyczą. Tylko spójrzcie na ten wspaniały, gwieździsty środek typu bewsztyk.
Średni owoc osiąga wagę około 400 gram, także bardzo przyzwoicie. Jest to kolejna naprawdę godna polecenia propozycja. Zresztą w tym roku większość faktycznie miałam takich odmian, z których byłam bardzo, bardzo zadowolona. Pomidor Alice Dream. Perełka wśród pomidorów. Ten pomidor zachwyca nie tylko smakiem, ale również i wyglądem. Jest to taki pomidor typowy indigo. Góra jest ciemna, pozostała część pomidora jest taka złocisto-żółta, w kolorze takiego zachodzącego słońca i jest on niewątpliwą ozdobą każdego ogrodu. Środek po przekrojeniu jest cudownie żółty i pomidor jest przepyszny. Cienka skórka, której praktycznie w ogóle nie czuć. Do tego pomidor jest przesłodki, bardzo aromatyczny i naprawdę zachwyca swoim smakiem. Owoce gotowe do zbioru pojawiają się mniej więcej po 80 dniach. Średni owoc uzyskuje wagę około 300 gram. Same krzaki są dosyć wysokie, wymagają podwiązywania. Pink Siberian Tiger. Swoją nazwę uzyskał od ciemnofioletowych pasów przebiegających przez środek owocu. Jest to odmiana średnio późna, o pięknym wybarwieniu i pięknym kolorze miąższu, również w typie bewsztyk. Jest to idealny pomidor dla początkujących ogrodników, bo jest bardzo odporny na choroby, na wszystkie niedobory. Jest to taka odmiana troszkę niezniszczalna, a mimo wszystko, mimo nawet kiepskich warunków, doskonale plonująca i ten plon jest zadowalający. Owoce uzyskują w granicach około 200-250 gram, także takiej średniej wielkości. I smakowo też jest to pomidor taki bardzo tradycyjny. Ma bardzo tradycyjny pomidorowy smak. Przypasuje zarówno tym, którzy poszukują w pomidorach lekkiej kwaskowości, jak i tym, którzy właśnie wolą bardziej te słodkie, takie aromatyczne odmiany. Ljubiteljski różowy. Jest to taka typowa malinówka. Idealny smak malinowego pomidora. Krzaki są dosyć spore, wymagają podwiązywania i jest dosyć odporny na choroby.
Jedyne, co mi przeszkadzało, to dosyć spora szypułka w środku i tendencja do przebarwień takich żółtych od góry. Ale generalnie jest to pomidor taki właśnie idealny dla każdego. Owoce są duże, osiągają od 300 do 400 gram i po przekrojeniu sami zobaczcie, jest naprawdę zachwycający. Kolejna propozycja Indigo, Amethyst Jewel. I faktycznie te pomidory wyglądają na krzakach i w ogóle na talerzu jak takie koraliki z jakichś kamieni drogocennych. Faktycznie jest bardzo pięknie wybarwiony, taki fioletowy, fioletowo-różowy. Jest to pomidor mięsisty, bardzo plenny. Owoce są średniej wielkości, średnio około 200 gram. Kształt mają taki bardzo kulisty, równy, nie mają dużej szypułki. Jest to pomidor też bardzo aromatyczny, zachwyca swoim smakiem, bardzo taki słodki, bardzo taki pomidorowy, intensywnie pachnący. Jeśli chcecie kogoś zaskoczyć odmianą pomidorów, to ten pomidor zachwyci wszystkich waszych gości. Jest to pomidor Rebel Starfighter WT16. Siostrzana, natomiast zielona odmiana pomidora Rebel Starfighter Prime, wyhodowana w USA. Średni rozmiar owocu to jest 180 do 200 gram. Ma on taki gruszkowy kształt, no i zachwycający, zadziwiający kolor zielony. Więc jeśli uprawiacie go po raz pierwszy, to nie przegapcie momentu, kiedy jest on gotowy do zbioru, bo nie lubi on leżeć i bardzo szybko staje się zbyt miękki, bardzo, bardzo słodki, deserowy, aromatyczny i gęsty. Praktycznie bez pestek, ma bardzo małą szypułkę, nie ma żadnych przerostów. Jest to odmiana bardzo plenna, zaleca się ją prowadzić na dwa pędy i jest odmianą wysoko, bardzo, bardzo wysoko <laughs> rosnącą, także potrzebujecie na nią sporo miejsca. Kolejna propozycja to powrót do dzieciństwa, powrót do dawnych smaków, czyli stara babcina malinówka. I faktycznie taka jest. Wygląda jak klasyczny pomidor od babci z ogrodu i smakuje również idealnie, tradycyjnie, malinowo.
Jest to idealny pomidor do kanapki, właśnie do takiej kanapki, jaką można pamiętać z dzieciństwa, kiedy ten pomidor miał taki wyjątkowy, wyjątkowy smak. Jest to odmiana wysoko rosnąca, bardzo wysoko rosnąca, bo wyszedł mi po prostu przez okna szklarni, zakręcił się 3 razy, bardzo długo owocował, bardzo długo kwitł i tych owoców miał bardzo dużo na wszystkich piętrach. Więc naprawdę odmiana plenna, taka zachwycająca naprawdę każdego, tradycyjna. Wydaje mi się, że każdy powinien właśnie taką odmianę przetestować u siebie w ogrodzie. Kolejny pomidor z mojego ogrodu, który testowałam, to jest propozycja z Mołdawii. Jest to odmiana Dikaja Rosa i faktycznie owoce nie są zbyt duże. Osiągają tak średnio 150 do 200 gram. Są bardzo ładnie, klasycznie czerwono wybarwione, choć mają tendencję do właśnie takich przebarwień na górze i przez co ta góra jest dosyć twarda, no i trzeba ją później odkroić. Jest to propozycja dla tych z Was, którzy wolą właśnie pomidory bardziej kwaskowe, bardziej takie wytrawne niż takie słodkie propozycje. I ten pomidor właśnie taki jest. Można go porównać do smaku takiego klasycznego czerwonego pomidora. Doskonale sprawdza się na zupy, również do kanapek. Jest to propozycja bardzo fajna, ale nie jest to też taka propozycja, która zachwyciła mnie na tyle, żeby do niej regularnie co roku powracać. Kolejna zeszłoroczna nowość to pomidor Flaschen Tomaten. I jest to odmiana bardzo, bardzo plenna. Tych pomidorów było bardzo dużo. Ma zaskakująco delikatną skórkę i to jest jego bardzo duży plus. Tej skórki praktycznie w ogóle nie czuć. Można sobie bez problemu tego pomidora zjadać od tak z krzaka i ta skórka w niczym nie przeszkadza. Szypułka również jest niewielka. Można je prowadzić nawet na 3-4 pędy. Są bardzo wysokie i bardzo, bardzo plenne i bardzo długo były na krzakach, praktycznie do samej końcówki, do późnej jesieni te pomidory dalej dojrzewały. Także bardzo fajna, oryginalna propozycja. To jest propozycja idealna właśnie na przetwory, do sosów, do sałatek, bo i smak jest bardziej taki klasyczny. Brakuje mi z kolei w tym pomidorze tej takiej soczystości. Tego pomidora raczej nie trzeba przedstawiać. Jest to bardzo popularna odmiana i na pewno wielu z Was ją uprawia, a mianowicie pomidor Aurea. Ma charakterystyczny kształt, to jest jego taka główny znak rozpoznawczy. Odmiana plenna, odporna na choroby. Jest to pomidor właśnie skierowany na przetwory, na suszenie. Ma klasyczny pomidorowy smak, niewielką szypułkę. Jest bardzo słodki, w smaku jest naprawdę bardzo smaczny. Ale czy ja powrócę do tej odmiany? Pewnie nie prędko. Nie zachwyciła mnie ona na tyle, aby faktycznie do niego zbyt szybko wracać. Nowość wśród pomidorów koktajlowych to jest pomidor mega groniasty. I naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył przede wszystkim ilością owoców. Naprawdę uzyskuje bardzo duże grona. Bardzo dużo owoców dojrzewa równocześnie, dzięki temu możemy za jednym zamachem zebrać całkiem sporą miseczkę tych owoców. I zaczął dojrzewać dosyć szybko, także był to jeden z pierwszych pomidorów koktajlowych, jakie w ogóle były gotowe do zbioru w moim ogrodzie. Idealna propozycja dla początkujących ogrodników i dla dzieci. Bardzo słodki, ma bardzo delikatną skórkę, praktycznie niewyczuwalną. Jest idealny właśnie do takiego jedzenia prosto z krzaczka. Również kształt ma dosyć taki ciekawy, intrygujący. Także bardzo ciekawa propozycja. Myślę, że do niej również powrócę, pomimo tego, że mam swoich takich koktajlowych faworytów, do których wracam co roku, to myślę, że ten pomidor też w tym gronie się pojawi.
Tak cieplutko od razu się zrobiło. Jeśli trafiliście na to porównanie po raz pierwszy, to zostańcie ze mną na dłużej, bo będę na pewno Was informować o tym, kiedy wysiewam pomidory, jakie odmiany pojawią się w tym roku. A jeśli macie jakieś propozycje, co warto przetestować, co chcielibyście zobaczyć, to piszcie mi w komentarzach pod tym filmem. Ja, robiąc swoje plany ogrodowe, na pewno wezmę Wasze propozycje pod uwagę, bo wiem, że co roku proponujecie mi dużo odmian, takich, które naprawdę są dla mnie nowościami, także w tym roku też liczę na Was. A za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.